Konflikt między wojewodą a prezydentem Łodzi. Poszło o nadzór nad pracą policjantów w Łodzi.
Wojewoda odwiedził jednostkę prewencyjną policji, gdzie szkolenie przechodzi 75-osobowa grupa kandydatów na funkcjonariuszy. Drugi taki oddział rozpocznie zajęcia we wrześniu. Zdaniem wojewody pozwoli to odeprzeć atak prezydenta, który mówił, że policjantów w Łodzi jest za mało.
To, co obserwujemy w tej chwili, to w moim odczuciu przede wszystkim urąga funkcjonariuszom policji, a zachowanie niektórych urzędników Urzędu Miasta doprowadza do tego, że policjanci, funkcjonariusze policji są poniżani. Ja sobie na to nie mogę pozwolić jako osoba, która nadzoruje bezpośrednio policję w województwie łódzkim.
Po ostatnich zajściach na ulicy Piotrkowskiej, z których film znalazł się w internecie, prezydent Kropiwnicki ostro zaatakował policję za nieudolne działanie.
We wrześniu roku 1939
Wojewoda podkreśla natomiast, że sprawcy bójki zostali szybko złapani.
Z dużym niesmakiem, dużym zaniepokojeniem przyjąłem reakcję prezydenta oraz wiceprezydentów miasta. Chociażby zacytuję, że dajemy pieniądze na policję, a widzimy tylko manifestowaną przez nią bezradność. Otóż, szanowni państwo, się z tym nie mogę zgodzić, ponieważ łódzka policja i policja w województwie łódzkim w mojej ocenie, w ocenie Komendy Głównej, jest jedną z lepszych policji w kraju.
Jerzy Kropiwnicki zwołał dziś powiatowy zespół reagowania kryzysowego, by dowiedzieć się, czy stan bezpieczeństwa mieszkańców Łodzi może ulec poprawie. Zdaniem wojewody jest to działanie przedwczesne. Makowski zaprosił prezydenta miasta na oficjalne spotkanie we wtorek. Ma wtedy rozstrzygnąć się, czy obydwaj sprawujący władzę politycy mogą wspólnie realizować plan bezpieczeństwa w mieście.
Łódź pamięta o ofiarach Litzmannstadt Getto. Pomnik na stacji Radegast wybudowano zgodnie z planem. Kładki nad Franciszkańską do tej pory nie ma.
Pomysłodawcą idei pomnika jest prezydent Jerzy Kropiwnicki, który dziś zaprezentował gotowe już makiety i plany. Tuż obok stacji Radegast, z której odjeżdżały transporty śmierci, wybudowany zostanie tunel, w którym znajdą się listy deportacyjne z nazwiskami wywiezionych. Plac z Gwiazdą Dawida ma upamiętnić Polaków, którzy w czasie wojny ratowali życie Żydów. Symboliczny most do getta wzniesiony zostanie w miejscu, gdzie znajdowała się brama żydowskiej dzielnicy, w sąsiedztwie wciąż istniejącego budynku wartowni.
Żydzi stanowili 1/3 mieszkańców naszego miasta. Ta część społeczności naszego miasta została w efekcie polityki Niemiec hitlerowskich amputowana z organizmu naszej wspólnoty miejskiej.
Pomnik kosztował będzie 1 200 000 dolarów. Jerzy Kropiwnicki nie ma żydowskich korzeni, ale twierdzi, że do wzniesienia monumentu skłania go poczucie historycznej sprawiedliwości. Z łódzkiego getta wywieziono około 250 tysięcy więźniów narodowości żydowskiej, którzy zostali następnie zagazowani w obozach koncentracyjnych.
20 lat temu 13 wypadał w piątek. Czy to dzień przynoszący pecha? Sprawdzimy to.
Piątek 13 przez wielu uważany jest za datę przynoszącą pecha. Dzisiaj wiele osób zdecydowało się nawet nie wychodzić z domu, aby nie kusić losu.
Moja babcia.
Aż tak źle? I co ona wtedy mówi?
Nie wychodzi z domu, siedzi w domu. Chyba kluczyki zgubiłam od samochodu.
Dla innych piątek 13 może się okazać szczęśliwy.
A to w związku z 13 i piątkiem, tak? Można nawet powiedzieć, że niektórzy specjalnie wysyłają w ten dzień, bo liczą, że będą mieli szczęście.
A dla mnie zawsze piątek szczęśliwy.
Tak, a
Bardzo. Środa, piątek to
piątek 13?
A nic mi się jeszcze nie przydarzyło.
Liczy pani na coś?
Nie. Już w tym wieku to już na nic nie liczę.
Nie tylko my uważamy, że trzynastka to nieszczęśliwa liczba.
Od świata starożytnego, szczególnie na Bliskim Wschodzie, uważano, że jest to liczba przypisana światu zmarłemu, światu podziemnemu i kultywowane jest to po dzień dzisiejszy, ale tak naprawdę jest to bardzo, bardzo szczęśliwa liczba trzynastka.
Być może dzisiejsza data dla jednych będzie szczęśliwa, dla innych wręcz przeciwnie.
Bo dzisiaj oglądałem debaty, to już mają go dość. Tego naszego, tego, jak on ma tego ministra, nie?
No tak, ale to z powodu daty go wyrzucą.
Ta z daty i za te wszystkie jego machlojki. Czy kradną złodzieje na krągło, a tu kobicie cebulą nie pozwalają handlować, no.